Łatwo być bohaterem dla swoich popleczników i złoczyńcą dla swoich wrogów.
Ale ninja ocalili świat.
Ale mojego nie ocalili! Nikt nie ocalił!
Jak sami dobrze wiecie, ja jestem pozytywnym odbiorcą Ninjago Powstania Smoków i tak jak trzeci sezon wydaje się być do tej pory najsłabszym z nich wszystkich, to mimo wszystko nadal uwielbiam właśnie te odcinki. Jednakże mówiąc na zasadzie, że jest to najsłabszy sezon z Powstania Smoków, mam na myśli to, że jest tutaj parę minusów, o których chciałbym wspomnieć. Dzisiaj nastał dzień, gdzie będę mówił o takich właśnie mniej ciekawych aspektach, które są bardziej cieniem niż światłem dla tego sezonu, a mianowicie postać Lorda Rasa. Zapraszam. Ale w sumie zacznijmy od początku. O co ten przysłowiowy w cudzysłowie ból dupy? No właśnie. Ras w pierwszym sezonie był takim, można powiedzieć, trochę chłopcem na posyłki cesarzowej, ponieważ nie miał wtedy do końca tak wysokiej roli jak w późniejszych sezonach. Był po prostu takim jakby generałem, ni to lordem i w ogóle. No, wszyscy wiemy, jak to wyglądało. Pracował dla Imperium i nigdy wtedy jeszcze nie mieliśmy wzmianki o jego jakichś tam jakichkolwiek czynach. Dopiero gdy został aresztowany podczas dziesiątego odcinka pierwszej części pierwszego sezonu, możemy w drugiej z kolei części zauważyć, że miał on już w pewnym momencie jakiś plan. Mógł wezwać i pojmać smoka źródła, jak później się okazało, miał po prostu potrzebne do tego rzeczy. No i cóż, pierwszy sezon był dla niego trochę takim zwiastunem, trochę musieli się skupić na tym niekompetentnym i głupawym imperium, ale ja to rozumiem. Myślę, że wtedy była właśnie prime dla tej postaci, gdy nie wiedzieliśmy o nim dosłownie niczego. To było jedno z najwspanialszych decyzji, żeby zrobić postać, która owszem, pojawia się w pierwszym sezonie. Pojawia się na zasadzie jakiegoś powodu. Jest tutaj coś ciekawego rozwinięte, ale nie jest za dużo poruszone i mamy więcej pytań niż odpowiedzi. Co prawda tak jest do teraz po dwóch latach, jednakże nie dziwię się, skoro ta seria ma jeszcze trochę potrwać. Po zrekrutowaniu Jordany w końcówce pierwszego sezonu dostajemy drugi sezon, gdzie Rasa jest już znacznie więcej. Bardzo mi się to podobało, ponieważ w końcu dostał on swoje światełko, w końcu dostał swoje światło reflektorów i naprawdę było warto. Poznaliśmy tam też postać Cindera, ale o nim myślę, że kiedy indziej. <laughs> W każdym razie wracając. Mieliśmy naprawdę cudowny wątek wtedy jeszcze z Zakazaną Piątką, a mianowicie tym, że chciał ich uwolnić, robił dosłownie wszystko, odczytywał jakieś starożytne języki i generalnie był dobrym villainem, a w drugiej części drugiego sezonu poznaliśmy go od troszeczkę innej strony, a mianowicie od strony takiego bardziej, no nie chcę mówić filozofa, ale jednak, który Po prostu miał swoje przeżycia, miał swoje doświadczenia, no i przez to właśnie jest tym, kim jest. Już w pierwszej części, w sumie wracając jeszcze, dostaliśmy retrospekcję, gdzie pokazano, dlaczego on potrzebował mistrza, czemu mistrz się zwrócił w jego intencje i o co tak naprawdę tam leciutko tak kapkę chodziło Rasowi z tą całą siłą i w ogóle. No, powiem wam, naprawdę było to coś cudownego. Tym bardziej, że w drugiej części drugiego sezonu właśnie mamy wątek złego Arina, który traci zaufanie do ninja i Ras tutaj naprawdę był mega korzystnie napisany. Pal licho już w to, że jego plan po raz kolejny się nie udał, a chciał zdobyć wszystkie moce żywiołów, aby potworzyć ikony w kotle krain. No jednak mimo wszystko czułem, że to nie jest odpowiedni moment, a piątka jak to piątka, losy ich już opowiedziałem. Zawsze światło w ciemności i cień w świetle. Ta kwestia naprawdę bardzo mi się podobała i liczyłem, że w trzecim sezonie dostaniemy więcej takiego filozoficznego Rasa, a nie na zasadzie tego, co dostał jak Frak jako nauki od tego całego mistrza, czyli Rasa. No i niestety obawy się potwierdziły. Poszli z nim totalnie w ciemną, za przeproszeniem, dupę. Zrobili go jako takiego mentora, który tylko siła, siła, siła i siła. Na tym jest skupiony i nic nie ma dalej. Te jego nauki są tak naprawdę jednostronne. Nie dostaliśmy czegoś ciekawszego, aczkolwiek poza jednym zdaniem, które powiedział, gdzie wspomina, że ninja nigdy nie ocalili jego świata. No, to poruszało do refleksji, ale oczywiście znając niestety przebieg wydarzeń, które będą pewnie w czwartym sezonie i piątym, bo wiadomo już, że Ras poszukuje ikon kolejnych, to raczej nie będzie to wspominane. No niestety. Zanim skończę tutaj mówić, przypominam o subskrypcji tego kanału, ponieważ wiele osób ogląda moje materiały, a nie subskrybuje, dlatego prosiłbym Was o kliknięcie tego przycisku. Was to nie kosztuje, a mnie bardzo mocno motywuje, abym nagrywał kolejne materiały. Dziękuję. Poza tym właśnie, Ras wdał się, można powiedzieć, Arinowi w skórę, jakby zaczął go gdzieś tam nauczać, przekonał go, że ninja są tymi gorszymi, bo mistrz wywołał w sumie fuzję i naprawdę, ja liczyłem, że w pierwszej części trzeciego sezonu będzie to bardzo ciekawy wątek, dostaniemy jakieś wspaniałe nauki i w ogóle, jednakże jedyna metoda nauczania, którą Arin zyskał, to Arinie, uratuj swego mistrza! No dosłownie. Nie dość, że w pierwszej jakby części tej pierwszej części, ta masło maślane, był mocno zraniony. Ja to rozumiałem. Niedługo mógł umrzeć w sumie, dlatego Arin wybrał się do spektralnych krain. Jednakże kiedy był ciągle chwytany przez y, Łotra, no Śmiać mi się chciało, o tak powiedzmy. I naprawdę będę z wami absolutnie szczery. Nie podoba mi się to totalnie, co robią z Rasem. I mam nadzieję, że od następnych części, od następnych sezonów będzie ta sytuacja regulowana. Jeżeli będzie to szło w taką stronę, gdzie Ras będzie oczywiście ciągle zawodzony, będzie szukał desperacko ikon, ale ich oczywiście nie zrobi, nie znajdzie, nie wiem cokolwiek, to będzie to ciągle wałkowanie tego samego. Rozumiem postać Rasa, że on tkwi w sumie w takim martwym punkcie trochę i pomaga mu ten jego mistrz. Jednakże wychodzi to zbyt oczywiście, wychodzi to zbyt sucho i tragicznie. No, ja bym naprawdę nie chciał, aby tak było to kontynuowane. Dajcie koniecznie znać, co wy o tym sądzicie.